Chciałbym teraz Państwu przedstawić kilka przykładów z życia. Zacznijmy od rzeczy najprostszej, czyli analiza wycieków pamięci. Przedstawiłem tutaj na wykresie taki prosty dziesięcio, wykres z dziesięciu dni pracy jednej maszyny wirtualnej, czy jeden, jeden serwer aplikacyjny. Pamięć użyta, pamięć wolna. Jak widać, ten wykres ma charakter oscylacyjny, co jest typowe dla maszyn, maszyn z, z automatycznym odśmiecaniem. Natomiast jak widać, ten trend, który tutaj się zarysowuje nam powoli, jest mocno niebezpieczny, czyli po prostu albo aplikacja, albo serwer cieknie najzwyczajniej w świecie i w serwerowni, że tak powiem, coraz większa kałuża pamięci pod, pod szafami stoi, a my coś będziemy musieli z tym zrobić w najbliższym czasie. Restart. Bardzo dobra, bardzo dobra podpowiedź. No właśnie, jakby się, jakby się to kończyło, jakby się to kończyło w, w przypadku, kiedy nie mamy systemu monitoringu, czyli nie widzimy w ogóle tych wykresów. Zazwyczaj kończy się out of memory error, tak? Serwer leży, trzeba zrestartować. No i, i że tak powiem, sprawa zaczyna się od nowa, tak? I teraz co nam, co nam daje monitorowanie? No przede wszystkim to, że jak widzimy taki wykres, to wiemy od razu, to jest po kilku sekundach już wiemy, że jest problem z pamięcią i to jest tylko kwestia poszukiwania, tak? Oczywiście możemy zrobić watchdoga, który na pewnym poziomie wykorzystania pamięci już ten serwer zrestartuje do czasu, kiedy my faktycznie znajdziemy problem, czy to w aplikacji, czy w serwerze. Znam takie systemy, które, których nie udało się znaleźć. I ten watchdog pracuje wiele lat i ma się dobrze. Tak? Chodzi o to, żeby po prostu... Chodzi o to, żeby mieć tego świadomość i nie dopuścić do maksymalnego zużycia pamięci, bo to na końcu, znaczy efektem jakby maksymalnego zużycia sterty jest to, że procesy garbage kolektowania bardzo się często uruchamiają, w związku z czym nam procesor siada, tak, a my nie wiemy dlaczego. Jak widzimy taki obrazek, no to już można się w tym łatwiej zorientować. Teraz taki drobny problem styku z zewnętrznymi systemami. Tak jak wspomniałem, problem wątków, czy też puli wątków. Na dole, na linii X, tak, czas, czerwonym kolorem zaznaczona liczba wątków, na zielono zużycie procesora. Mamy taką tą sytuację. System sobie jakoś tam pracuje mniej lub no, stabilnie, tak, czyli wahaniom wątków, wahaniom liczby obsługiwanych żądań użytkowników odpowiada, odpowiadają jakieś tam drobne wahania w liczbie wątków, które muszą być przygotowane, żeby tych użytkowników obsłużyć.
No i temu oczywiście odpowiada jakieś zużycie procesora. No i widzimy, że ta sielanka w pewnym momencie się kończy, to znaczy ta czerwona linia idzie w górę i zatrzymuje się na, na jakimś tam poziomie, czyli tak naprawdę na maksymalnej wielkości puli wątków. Natomiast procesor, no, wydaje się nie robić nic. Wydaje się to dosyć taką dziwną sytuacją, no bo niby wszystkie wątki są zajęte, no a dlaczego procesor nic nie pracuje? No, przyczyna jest dosyć trywialna. Te wątki co prawda są zajęte, ale one nic nie robią, tak? Czyli czekają na odpowiedź z jakiegoś systemu zewnętrznego. Także nie jest to problem z wątkami, tylko pewien objaw, który się pojawia, jeżeli mamy problem z, z niedostatecznie odseparowanym współdziałaniem pomiędzy naszym systemem a innymi systemami. Identyczny wykres y, moglibyście Państwo obejrzeć, gdyby nagle y, firewall odciął ruch między serwerem aplikacyjnym a bazą danych. Będzie, będzie to samo y, na wykresie. No i znów, jeżeli taki obrazek posiadamy przed oczami, no to analiza nie jest zbytnio kłopotliwa, tak? Po prostu widzimy, że jest problem gdzieś na styku. Zazwyczaj nie integrujemy się z setką systemów, tylko z kilkoma. Można to szybko przejrzeć, można szybko z, y, zrobić zdjęcie maszyny wirtualnej, jakiegoś thread dumpa zrzucić i, i, i szybko zobaczyć, gdzie stoimy, tak? Czyli analiza jest na kilka minut, no co oczywiście ma duże znaczenie, jeśli y, system musi być wysoko dostępny. Przy braku monitoringu, no, to jest takie chodzenie trosz, troszeczkę po omacku, tak? Próba, próba restartowania, tak? Te restarty być może nic nie dają, dlatego że jeżeli system, z którym współpracujemy, nie działał, to może nie działać dalej, tak? Duża nerwowość i telefony od klientów kolejne. Biedni administratorzy. Kolejny przykład z gatunku, z gatunku wątków. Tu mamy troszeczkę inną sytuację. Mamy przykład taki hipotetyczny systemu, w którym ruch, obciążenie narasta systematycznie, w związku z czym yy, zwiększany serwer tam powołuje do życia kolejne wątki, liczba tych wątków rośnie aż do nasycenia, ale jak widzimy wcześniej, udało się wysycić procesor, czyli nie za bardzo już yy, jest moc, żeby coś więcej obsłużyć. I tak, patrząc na ten wykres, w pierwszej chwili można by powiedzieć, no nic strasznego, tak, tutaj przecież wiadomo, system żyje, więcej użytkowników, większe obciążenie, procesor się skończył, no to może by po prostu rozbudować infrastrukturę sprzętową. Ale zanim, zanim Państwo pobiegną do, do sklepu ze sprzętem, to proponuję przyjrzeć się pracy garbage collectora bardziej dokładniej. Na tym samym wykresie na kolorze fioletowym zaznaczyłem ilość wywołań procesów odświeżania pamięci, a na y, kolorze, kolorem niebieskim zaznaczyłem Czas pracy procesora, który jest zużywany na proces odśmiecania. Jak można zauważyć, procesy odśmiecania zżerają nam, tak mówiąc potocznie, czterdzieści procent procesora, czyli tak naprawdę nie problemem są użytkownicy, którzy do nas przyszli, bardzo nam system obciążyli, tylko jest problem jakiś konfiguracyjny bądź aplikacyjny i to jest do naprawienia, tak? Czyli nic nie musimy, nic nie musimy żadnego sprzętu kupować. Yy, oczywiście można podjąć, trzeba podjąć jakąś głęboką analizę, dlaczego tak się dzieje, przyjrzeć się dokładnie, dokładnie logom z garbage collectora, yy, być może przeanalizować, co na tej stercie pamięci nam się dzieje przy kolejnych requestach, ale no, winowajcą jest tutaj akurat w tym przypadku garbage collector. I teraz, proszę Państwa, wyobraźmy sobie, że mamy dokładnie taką samą sytuację. To oczywiście w efekcie, w efekcie taka sytuacja prowadzi do tego, że użytkownicy nie mogą się doklikać do, do systemu. Yy, o tych telefonach to już nie będę mówił, bo chyba piąty raz już powiedziałem. Yy, natomiast wydaje mi się, że ten przykład pokazuje to, że w takiej sytuacji bez monitorowania pracy serwera i to na różnych, jak widać, poziomach, bo to jest i monitorowania, monitorowanie wykorzystania procesora, i monitorujemy fragment wnętrza serwera, czyli yy, liczbę wątków, i monitorujemy zachowanie garbage collectora, yy, że bez, bez systemu monitoringu rozwiązanie tego problemu jest w zasadzie niemożliwe. Znaczy nie jesteśmy w stanie dostrzec, że takie zdarzenie ma miejsce. Oczywiście, jak ktoś tego nie widzi, to co zrobi? No, ten procesor sto procent, kupujemy maszynę i akurat w tym przypadku trochę pomoże, ale trochę. Czyli na przykład dokładając do jednej maszyny drugą maszynę, uzyskamy powiększenie, nie wiem, liczby obsługiwanych requestów o pięćdziesiąt procent, a nie o dziewięćdziesiąt procent, jak powinniśmy, tak? Czy o dziewięćdziesiąt pięć procent, bo taka zazwyczaj jest skalowalność tych rozwiązań w serwerach aplikacyjnych, tych głównie internetowych. Nie?